Cześć, ja jestem Kemer, witam was w tym szybkim odcinku, który powstał, bo ten temat jest praktycznie nie do wyczerpania. Zrobiłem to już m.in. z Messengerem, też tam pokazałem, jak zrobić ciemny motyw. Dzisiaj bez omijania w bawełnę pokażę wam, jak zrobić to z wieloma innymi aplikacjami, takimi jak przede wszystkim Instagram, sklep Google Play, paski wyszukiwania Google'a, Google Pay, zdjęcia Google, no i może nawet Facebook. Na początku mówię, że większość sposobów jest tylko i wyłącznie dla użytkowników Galactic Samsunga, którzy mają dostęp do Androida 9.0 z nakładką One UI bądź One UI 2.0. Jest to stricte związane z działaniem na różne aplikacje trybu nocnego Samsung, także nie ma co się zajmować oraz denerwować. Ja tylko starałem się wam pokazać praktycznie wszystkie sposoby na uruchomienie trybu nocnego w wszelakich aplikacjach. Także już wszystkich bardzo serdecznie zapraszam do oglądania. Większość tego odcinka będzie się opierać na różnych trybach nocnych, m.in. tym od Samsunga, który zresztą został wypuszczony jako jeden z pierwszych wśród Androida. Współpracują też z wieloma aplikacjami takimi jak dzisiaj omawiane. Włączyć ten tryb możemy z wyciąganej górnej belki lub nurkując w czeluściach ustawień i wybierając odpowiednią sekcję. Jeżeli chodzi o sklep Google, to następnie musimy sprawdzić, czy aby na pewno nasz sklep Google jest w pełni aktualny. Jeżeli zrobiliśmy wszystko dobrze, to powinniśmy się cieszyć w pełni czarnym motywem sklepu Google. Jeżeli wam to nie działa, to możliwe, że w waszym przypadku jest potrzeba dołączenia do jakiegoś specjalnego programu beta testów aplikacji googlowskich, takich jak m.in. lokalny przewodnik i tym podobne. Przechodzimy teraz do Instagrama, gdzie drogi są różne. W moim przypadku nie musiałem robić absolutnie nic, tylko to, co wykonałem w przypadku sklepu Google, czyli samo uruchomienie trybu nocnego wystarczyło. Po tym mogłem się cieszyć absolutnie czarnym motywem Instagrama. Jeżeli wam to nie działa, to konieczne będzie przystąpienie do beta testów Instagrama. Tutaj droga jest znacznie prostsza, wchodzimy w sklep Google Play i klikamy dołącz do beta testów. Później aplikacja nas odpowiednio pokieruje. Potrzebne jest też odczekać jakiś czas, aby ktoś nas przyjął do tych beta testów. Gdy robicie to w późnych porach, to poczekacie sobie jeden dzień, a gdy w dniu roboczym dość wcześnie, to parę minutek, godzinka może wystarczy. Jeżeli zaś nie macie takiego przycisku, to nie ma cywilizowanej metody na zyskanie u was takiego trybu. Możliwe jest, że gdy nie macie urządzenia Samsunga, potrzebne jest dołączenie do beta testów. Jeżeli macie telefon Samsunga z One UI lub One UI 2.0, to takie coś nie jest potrzebne. Ważne, żeby wasz telefon miał Androida 9 lub 10 oraz miał ciemny motyw. Niektóre modele jednak wspierane nie będą. Idąc tokiem myślenia tych aplikacji Google, takich jak sklep, to będziemy mogli w przyszłości mieć też czarne mapy Google, Google Now oraz Chrome. Już teraz zaciemnia nam się też pasek wyszukiwania na pulpicie, czarne mamy też zdjęcia Google oraz takie aplikacje jak Google Pay do płatności. Naciągając to wszystko, możemy mieć też czarnego Facebooka. Użyłem słowa naciągając, ponieważ będziemy używać do tego aplikacji, więc nie jest to oficjalny ciemny motyw. Aplikacja ta się zwie Simple Free for Facebook and More. Tam musimy się zalogować i możemy personalizować Facebooka, pobierać filmy z niego i tak dalej. Żeby nie było, odradzam z tego korzystać, bo Bóg wie, co to jest. Musimy tam się zalogować, podać swoją nazwę, nasze hasło, także nie jest to zbytnio bezpieczne. Ja jedynie wam pokazuję, że istnieje taka ewentualna możliwość. Ja polecam jednak poczekać na oficjalnego czarnego Facebooka. Jeżeli macie telefon Samsunga, to wystarczy, że będziecie mieć włączony ciemny motyw. Jeżeli taki się pojawi w Facebooku, to prawdopodobnie już go będziecie mieć. Jeżeli jednak nie macie, to konieczne pewno będzie uruchomienie beta testów. Ciemny motyw, prócz oczywistego, czyli sporego oszczędzania baterii w przypadku AMOLEDów, jest też po prostu ładny. Dzisiaj nie wyobrażam sobie bez niego żyć. Zostaw komentarz, łapkę w górę, zasubskrybuj kanał z dzwoneczkiem po więcej. Wszelka pozytywna aktywność pod filmem polepsza zasięgi. Jeżeli oczywiście chcesz, możesz wesprzeć kanał nawet drobną kwotą 5 zł, aby wspomóc rozwój kanału. Z mojej strony to wszystko. Ja się z wami żegnam. Do zobaczenia. Cześć.
Tyle pięknych chwil wciąż czeka na nas. We are the superheroes, we can save the world. So come together.